Żeberka zaczynamy od przygotowania marynaty. Dajemy łyżeczkę musztardy, odrobinę oleju i mieszamy. Łyżka miodu. Mieszamy. Odrobina soli, pieprzu, czosnku i słodkiej papryki. Mieszamy. Możemy dodać jeszcze odrobinę oleju. Umyte wcześniej żeberka możemy teraz obtoczyć w marynacie. Tak przygotowane żeberka przykrywamy i odstawiamy do lodówki na około jedną godzinę. Po tym czasie na blaszce rozsmarowujemy olej. Układamy żeberka. Pomarańcz kroimy na pół i delikatnie skraplamy żeberka. I możemy ją ułożyć jeszcze po obu końcach. Tak przygotowane żeberka wstawiamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni. Po równej godzinie możemy już wyciągać żeberka. W środku wyglądają tak. Miękkie i soczyste. Żeberka możemy podawać na przykład z ziemniakami. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji i smacznego.